Siemanko wszystkim, z tej strony Dżejkob i dzisiaj lecimy sobie do kina na Terrifier 3 z Zofią, także jeżeli ktoś zastanawia się, czy iść, a może będzie chciał obejrzeć i w planach ma iść do kina właśnie na Terrifier 3, no to dzisiaj będzie ocenka, pewnie no dużego wpływu ta nasza ocena nie będzie miała na was, ale dziś ocenimy, będzie recenzja. My już po filmie. I co, jak się podobał? Dawaj pierwsza ty, twoja opinia.
Był bardzo traumatyczny, obrzydliwy, więcej zasłaniałam oczy niż oglądałam.
No. Mhm.
Więc nie polecam bardzo serdecznie.
Gorszy niż substancja?
Tak, kurwa, bo substancja ma jakikolwiek sens.
No dobra, ile na 10?
0. -1.
Okej. Według mnie w sumie no taki nie jest jakiś mega tragiczny, ale gorszy niż tamten chyba. No takie no 4 na 10.
Nonsens.
Wreszcie nastał dzień, jedyny dzień w listopadzie, kiedy zjem fast fooda.
Yes!
Tylko jeszcze zobaczymy na co.
Ja chcę iść na maka na przykład.
No, los zdecyduje, czy w Arkadii Mak już jest otwarty. I zobaczymy. My już byliśmy w Maku.
Dobra. Tak.
<coughs> Tak, zimno jest i wieje. Ale zamówiłem zestaw jakiś powiększony, gdzie był Mac. Wieśmak, McDouble, średnie frytki i duża cola. Cola była za duża. A ty co wzięłaś? Co wzięłaś? Co wzięłaś?
Jeszcze ma dużo do wycinania z tego filmu.
No i...
Wzięłam te.
No szybko, póki ludzi nie ma.
Jezu,
No także w listopadzie fast food zaliczony, ale następnym razem już na pewno nie Mac. Ani w grudniu, ani w styczniu, bo już mam dość tego Maka. Jakiś smaczny też nie był w sumie, więc no nawet był okej, bo byłem głodny, ale tak to też zalecam ustalać sobie jakieś jakby ustalać sobie ustalać sobie jakiś czas. Lecę w tej chwili na autobus, a dzisiaj w ogóle zaczynam praktyki miesięczne. Takie szkolne, tylko że poza szkołą i to całe 4 tygodnie, także lipa, bo na poprzednich sobie zrobiłem tą rwę kulszową, czyli problemy z kręgosłupem mam aktualnie. No będę musiał im to powiedzieć i zobaczymy, jak to będzie. No ja już po praktykach, ale to dlatego, że wyszedłem wcześniej, bo dzisiaj mam fryzjera. No i co? W sumie widzieliście tyle, ile widzieliście. Dosyć spoko, no chyba do dogadania się. No to zobaczymy, jak będzie w następnych dniach. No przeskok jest duży, bo rok temu byliśmy gdzie indziej, w takim salonie luksusowym. A tutaj taki warsztacik, no ale co? No już lecę do fryzjerka, także będzie za chwilę update'ik.
Tak to wygląda. No ja tam nie będę zaskoczony, ja co miesiąc to samo ścinam. Od jakiegoś czasu zmieniłem sobie fryzurę na bardziej na bok. Wcześniej miałem do góry taką trochę rozwaloną. Uff. No i już po. Tak to wygląda. Dla mnie nic nowego, dla was może coś. Chociaż w sumie co we mnie ciekawego. Nie no. No, farcik, bo zaczął padać deszcz, jak byłem w salonie, ale już nie pada na szczęście. Bo muszę przejść troszeczkę piechotą, no cóż. Zawsze to zdrowie, jakiś spacer. Ale przez to, że mam teraz krótsze włosy, to zimno w łeb bardziej, więc <laughs> lipa. Godzina 12:20, udało mi się wyrwać z praktyk. Nie było łatwo, 5 minut gadki chyba, ale no co, mam fizjoterapeutę, więc musiałem wyjść. Zgodzili się, więc no nie mieli wyboru w sumie, tak bym sobie sam wyszedł, ewentualnie bym to odrobił. Ale no, także lecimy na 13:30. Dzisiaj spadł śnieg, więc się zrobiło zimowo. Uff, zimno. No i w sumie w tym odcinku to było na tyle, nic jakiegoś specjalnego się nie wydarzyło. No uważam, że i tak spoko. Więc dawajcie znać, jak wam się podobało. Ja w tym momencie lecę sobie po monsterka, tego jednego w miesiącu, bo piję sobie energetykę raz w miesiącu. No i będę montował film i dzisiaj wleci, więc to do następnego.